T V Podkarpacie kropka P L.
Prawo i Sprawiedliwość ma już gotowe listy kandydatów zarówno do Sejmu, jak i Senatu. Wizyta marszałka Marka Kuchcińskiego w Sanoku może zostać po części odebrana jako początek kampanii wyborczej przed październikowymi wyborami. Jakie nazwiska widnieją na listach w naszym okręgu?
Statut nasz mówi, że prezes Prawa i Sprawiedliwości, czyli Jarosław Kaczyński, ogłasza te listy, także proszę jeszcze o cierpliwość tydzień, dwa tygodnie.
Czy ziemia sanocka doczeka się posła? Niestety nic na to nie wskazuje, jeżeli chodzi o posła z obozu Zjednoczonej Prawicy. Sanok i nasz powiat miałby szansę, gdyby wystawiono jednego silnego kandydata. Mówił o tym podczas spotkania Damian Biskup, członek zarządu powiatu. Na taki scenariusz nie mamy jednak co liczyć.
Powiat sanocki, powiat leski, powiat bieszczadzki, jakby trochę poniżej średniej na tym Podkarpaciu. To jest na pewno spowodowane tym, że nie mamy swojego lidera w Sejmie. O tym pan marszałek zresztą wspominał. Czy w założeniach tutaj, w tym regionie, w obwodzie dwudziestym, w okręgu dwudziestym drugim jest takie założenie, że my jako mieszkańcy powiatu sanockiego, powiatów tutaj leskich i, i bieszczadzkiego będziemy mieli jasno wskazane tego jednego kandydata, który ten tutaj w takim znaczeniu może być wybrany i który może zostać posłem.
Proporcjonalnie biorąc pod uwagę tak zwany parytet terenowy, czyli biorąc pod uwagę wszystkie powiaty i liczbę mieszkańców, to z każdego powiatu przynajmniej po, jeden, po jednym kandydacie na liście powinno być. Na lista w pełni ma dwadzieścia dwa nazwiska na jedenastu posłów, bo taka ordynacja mówi. dwadzieścia dwa nazwiska na dwanaście powiatów, no to przynajmniej po dwa, po dwa nazwiska na powiat. Są mniejsze i większe powiaty. Także tutaj to musimy roztropnie i proporcjonalnie ułożyć listę, żeby ona odnosiła się do całego województwa.
Nasz sejmowy okręg do głosowania numer dwadzieścia dwa obejmuje obszar powiatów bieszczadzkiego, brzozowskiego, jarosławskiego, jasielskiego, krośnieńskiego, leskiego, lubaczowskiego, przemyskiego, przeworskiego i sanockiego. Do zdobycia jest jedenaście mandatów poselskich. Jeżeli chodzi o wybory do Senatu, tu obowiązuje ordynacja jednomandatowa. Nasz okręg numer pięćdziesiąt osiem obejmuje powiaty bieszczadzki, jarosławski, leski, lubaczowski, przemyski, przeworski i sanocki.
Chcemy powiększyć naszą reprezentację w Sejmie w, w, z, tego, z tej części województwa, z okręgu. Do tej pory mieliśmy sześciu posłów, biorąc pod uwagę również i Solidarną Polskę, ale w tej chwili myślę, że mamy szansę na ośmiu. Zachęcam wszystkich do głosowania na Prawo i Sprawiedliwość, będziemy mieć dziewięciu posłów.
T V Podkarpacie kropka P L.